Siema, siemanko, a to ja, Sweet Zuza. A dzisiaj lecimy sobie z 21 odcineczkiem z Moviestarplanet. A dzisiaj będziemy sobie przesyłać prezenty z konta Nastka od 1 do 7, hashtag. Oczywiście na swoje konto Poczek bez roczek. Ogólnie to dzisiaj już sobie kilka prezentów poprzesyłałam. Ale niestety coś mi się z tamtym filmikiem zadziało i mi się usunął, nie wiem czemu. No niestety, tak bywa. Przyślemy sobie jeszcze w sumie może to. Ogólnie damy jeszcze takiej mojej, właśnie <laughs> takiej mojej siostrze damy mojej prezenty. No ona się nazywa Nastka. Od jednego, nie, hashtag jest na początku, przyzwyczaiłam się do tego konta. Nasyt... Tak, mam problem. Teraz. Więc damy jej te dwa, czy tam jedno ubranka, ile ona chciała, dwa bodajże. Okej, tutaj meble. Mebli ona mi nie mówiła, czy jakieś meble chce. Więc damy jej te ubranka, które ona chciała, bo chciała. Meble... Czy ona meble chciała? Tak, meble chciała. <laughs> Zapomniałam XD. Ta moja pamięć. Więc ona jeszcze chciała taką czarną miniówkę, nie taką stopa, tylko taką inną. Przepraszam za dźwięki, ale ja nie mam na to wyboru. Ale nie przejmujcie się tym. I ta jeszcze miniówka jej się spodobała. Na razie jeszcze sobie damy pewną rzecz i zobaczymy, czy nie mamy jeszcze limitu, znaczy nie da się tego zrobić, więc będziemy tam jej wysłać jakieś meble. Jezu. Okej, to lecimy z wybieraniem. Damy sobie tą bluzkę z wilkiem. No i jeszcze coś zaraz sobie szybko damy i już mam naprawdę nadzieję, że nie będzie limitu, chyba że będzie, to przepraszam cię, Nastka. Pomyliło mi się. Chyba że już będzie limit, no to przepraszam cię, jutro bym ci wysłała bodajże te meble. Mebelki, jak to tam woła na to. No więc okej. Lecimy sobie. Damy sobie jeszcze tylko te różki i w sumie możemy już jej dawać. Okej, i teraz jej dajemy. Błagam, niech nie będzie limitu, bo ja nie chcę, żeby był limit. Tak, nie ma jeszcze. Więc ona zaraz sobie tutaj powybiera mebelki i jej to poprzesyłamy. Zasubskrybujcie mój kanał, bo brakuje nas tylko 3 do wybicia 40. Okej, odbierzemy sobie i tak jak mówiłam, wszyscy, którzy są po prostu tutaj na pasku online, niech się czują pozdrowieni, a my zabieramy się za otwieranie prezencików.
Połowa tych rzeczy po prostu jest czarno-biała, ponieważ też to się cieszę, bo takie ubrania czarno-białe właśnie będą mi pasowały do mojej karnacji skóry, bo mam taką różową, bo ogólnie znam hacka właśnie, prawdopodobnie każdy go zna, bo właśnie znam hacka na skórę dla VIP, nie dla VIP, ale to już mniejsza o to. Ale raczej myślę, że przez tak bardziej długi okres czasu to nie będę po prostu ubierała czarno-białych ubrań, bo jak widzicie po moim wyglądzie mam też kolorowe ubrania, ponieważ moja koleżanka, przepraszam cię, zhackowała mi listę, przepraszam cię, że twojej nazwy nie wymówiłam, ale nie chcę, żeby inni się na ciebie rzucili. Więc pozdrawiam cię. Jeżeli to oglądasz, to mam nadzieję, że wiesz, o kogo chodzi. Oczywiście za niedługo będziemy się ubierać w te rzeczy i to są jeszcze takie rajstopy w sumie. Okej, kolejny prezencik. Moim zdaniem, Boże, co za lak. Moim zdaniem osoby, które wstawiają zdjęcia na przykład z takim prezentem bądź takim innym i piszą ostatni lowek wygra, to jest dla mnie debilne i głupie w dodatku, bo przecież wiadomo, że nie dostanie ten ktoś, bo jeżeli tak naprawdę ostatni kom, czy tam ostatni like, po pierwsze lajki są animowane, można, animowane, a anonimowe, można powiedzieć. Po drugie, okej. Okej, ostatni prezencik leci, mam, chyba to jest mebel. Mebel. <laughs> Nie, to jest ta, tak, to jest taka sukieneczka właśnie z gazetki, kto miał, kto ma. Więc wie, kojarzy. Teraz się pozdrawiam wyjątkowo Madzia, hashtag 12456, tak samo jak wczoraj był wyjątkowo X Harry serduszko, więc napiszemy do niej pozdrawiam. Epa, hej, ty, hej ty, <laughs> XD. Hej ty, nie no mądra. Oddam unikat za całą listę. Kto chętny, pisać na priv. Ona odda unikaty, jakie zhackujecie listę, zgłaszajcie się, XD. A unikaty też nie są tak strasznie ważne, więc moim zdaniem to się opłaca. Nie wiem jak waszym, tak. Mi by się tam opłacało, ale ja unikatów nie oddaję, bo mam tylko serduszko na nogę. Nie no, żartuję, nie mam tylko serca na nogę, ale ja się unikatów nie chcę pozbywać, bo jak każdy wie, unikaty po tygodniu unikatów. A i właśnie, pamiętacie jak w którymś tam odcinku, teraz sobie już sprawdzimy szybko, w 16 odcineczku robiliśmy komplet Seleny Gomez, to mi go wykupili. Jej! Moim zdaniem tam ładny jest. Nie narzekam za specjalnie. Więc tak ja się prezentuję w tym komplecie, ale póki co ubieramy się w nowe łaszki. Okej, więc tak się ubraliśmy. Klikamy ok sobie.
Patrzcie, jaki lak, jest normalna noga, a teraz taka skrzywiona. Już znalazłam animację i weźmiemy sobie taką, bo dawno jej nie miałam, nie przytulam się z byle kim. Aha. No więc wybierzemy sobie taką, bo dawno jej nie mieliśmy i w sumie ja już na tyle kończę, tylko jeszcze sobie odbiorę pocztę i przypominam wam o moim klubie Sweets Mopsy. Dawać suby, bo jak nie, to przyjdzie po was moja armia żelków i was zjedzą, a pewnie tego nie chcecie. Dziękuję, Madziu. Więc macie mnie subować. XD, aż będzie 40. Nie no, świrę. Ale nie no, na serio. To ja już zaraz kończę i oczywiście zapraszam was do mojego klubu Sweets Mopsy, hashtag szyb. I naprawdę mega bym była po prostu szczęśliwa, gdybyście zasubskrybowali mój kanał. Więc dołącz do nas. To pa! I przypominam wam jeszcze ostatnią rzecz. Przeczytajcie opis. No to pa!